Jak prawidłowo posadzić różę z gołym korzeniem wiosną w 5 prostych krokach. Krok pierwszy. Wybierz odpowiednie dla swojej róży miejsce, to znaczy zapewnij jej minimum 6 godzin słońca i stanowisko o dość żyznej, zasobnej glebie. Krok drugi. Przygotuj glebę, wykopując dołek o głębokości i szerokości około 40 cm. Wzbogać ziemię kompostem lub dobrze przekompostowanym obornikiem. Pamiętaj, żeby dobrze spulchnić dno dołka, w którym będzie rosła nasza róża. Tuż przed sadzeniem pamiętaj, dobrze skróć korzenie, tak by nie wywijały się do góry przy zasypywaniu przez ziemię. Ale co jest najważniejsze, róże przy sadzeniu wiosną ścinamy bardzo krótko. Pozostawiamy od 3 do 4 oczek, by pędy nie traciły wilgoci podczas przyjmowania się właśnie teraz wiosną. Krok trzeci. Posadź różę, umieszczając ją w dołku tak, aby miejsce szczepienia znajdowało się około od 3 do 5 cm poniżej poziomu gruntu. Jeśli sadzisz różę z gołym korzeniem, wcześniej namocz ją w wodzie przez kilka godzin, a podczas przygotowywania stanowiska niech nadal pozostaje w kąpieli wodnej. Krok czwarty. Mocno ugniatamy ziemię dookoła róży i bardzo obficie podlewamy. Nie bójmy się zrobić nawet błota. To bardzo ważne podczas wiosennego sadzenia róż. Krok piąty, właściwa pielęgnacja. Kiedy wchłonie nam już cała woda, pamiętaj, obsyp dobrze całą różę, tak by miejsce okulizacji na pewno znajdowało się poniżej poziomu gruntu i usyp delikatny kopczyk. To zabezpieczy nam przed przesuszeniem róży, zanim jeszcze ona się przyjmie. A Ty posadziłeś już w tym sezonie swoją różę z gołym korzeniem? Jeśli nie, to wszystko przed Tobą. Zapraszamy do sadzenia róż z gołym korzeniem.